Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, bo obciąłem jednego liścia, jednego z najstarszych jakie były, Trachycarpusa e, Nainital. I chciałem pokazać, jaki to był liść na początku, sprzed kilku lat, ciągle na tej samej roślinie. Tutaj jeszcze jednego chyba obetnę, bo chyba jeszcze jeden. To są liście, które wyrastają jeszcze z samego dołu. Już pokazuję, patrzcie. Widzicie? Jeszcze z samego dołu, wręcz z ziemi wyrastają. To jest ten liść. A patrzcie teraz liść, który wyszedł ostatni. Dla porównania. By to jakoś rozłożyć. To jest liść z tej samej rośliny. Tego nawet ciężko objąć kamerą. I to jest wszystko na tej samej roślinie. Tyle pięter wyrosło. To, to jest... No, to by trzeba było o tak, żeby było widać o. To jest niebo, a ziemia. Pierwszy usech liść. Manuel chodzi. Pomachaj, Manuel, zrób papa. Papa robi, tak. Papa to znaczy, że trzeba kończyć film. Papa. Eee, I tak to wygląda. Te liście są w tej chwili olbrzymie. Olbrzymie, naprawdę. Na tak małej roślinie są tak wielkie liście, bo roślina jest stosunkowo niewielka. Tego pnia tutaj jest może ze trzydzieści centymetrów, a liść jest potężny. Manuel właśnie go pokazuje. Pokaż, Manuel, tego liścia. Pokaż, jaki jest duży. O, taki. Taki jest ten liść. A takie są tutaj te olbrzymy. Naprawdę. Fajnie to wygląda. Fajnie, że roślinę też można mieć od małej, która była zupełnie malusieńka. A teraz ostatni, pierwszy liść z niej jest ucięty. Taki maluszek. O. O. Wspaniałego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.